O. Witajcie kochani. Dzisiaj przygotujemy sobie napój z pietruszką. Poczekajcie, sprawdzę dokładnie, jak się nazywa. <laughs> Napój z zielonej pietruszki. O, to jest napój, który przygotujemy i on jest mocno związany z niespodzianką, którą dla Was przygotowałam dzisiaj. Dlatego nie weszłam o 13 na live'a, tylko właśnie trochę spóźniona, bo chciałam to już dokończyć i mieć dla Was przygotowane, żebym w każdej chwili mogła po prostu dla Was to wysłać. Cześć Justyna! Jezu, jak dawno Cię tu nie widziałam. Pewnie masz trochę luzu w pracy, co? Przywitajcie się, dajcie znać, kto mnie ogląda, skąd mnie oglądacie i będzie mi bardzo miło. Monikę też widzę! Boże, słuchajcie, pokazują mi się takie ikonki, nie? I niektórych z Was już rozpoznaję, ale też nie wszystkich, więc dajcie znać w komentarzu, kto mnie ogląda, skąd mnie oglądacie, będzie mi bardzo miło. Cześć! Właśnie serduszka, słuchajcie. <clears throat> Dzisiejszy napój, który przygotuję. Cześć Ania! Kozienice, wow, daleko! Słuchajcie, dzisiejszy live jest wyjątkowy, dlatego że mam też wyjątkową niespodziankę, o której powiem Wam na koniec, ale to, co dzisiaj przygotujemy, jest ściśle związane z tym, co dla Was przygotowałam. Jeszcze wczoraj na live mówiłam o tym, bo mnie jedna osoba na spotkaniu, właśnie na tej drugiej wizycie, na której byłam, u mojej klientki, zainspirowała do tego, żeby to zrobić, więc Angela, nie wiem, czy mnie oglądasz? No, właściwie chyba mnie nie ogląda, bo nie ma Facebooka, nie? Ale może ktoś jej doniesie, <laughs> że o niej wspomniałam. Dziękuję Ci za tą inspirację, bo po prostu jestem podekscytowana. Naprawdę, bardzo, bardzo. Więc słuchajcie, dzisiaj zrobimy napój z pietruszki. Jest to naprawdę bardzo prosty napój. Generalnie live mógłby się skończyć, ale ja chcę Wam też coś opowiedzieć. Oczywiście i podzielić się z Wami. Cześć Asia! Chciałam się właśnie z Wami podzielić wiedzą oraz Was za kolejny raz zainspirować. Dobra, słuchajcie, zróbmy szybko ten napój i przejdźmy po prostu dalej. W przepisie mamy 1 1/2 cytryny pokrojonej na pół, wrzucamy do naczynia miksującego. Ja wrzucam po prostu całą jedną cytrynę. Tosia dziś do szkoły sobie zrobiła napój z pietruszki. On jest pyszny, tak, pycha napój. O, Aniu, dziękuję Ci za ten komentarz. Wiem, oprócz tego, że on jest pyszny, ma niesamowite właściwości prozdrowotne i o których chciałam Wam powiedzieć. Więc zostańcie koniecznie. No i mamy od siebie oczywiście, cześć Sylwia, od siebie oczywiście, cześć Paulina, od siebie dodaję czerwoną, Boże, pomarańczę. Dlaczego? Dlatego, że ona dodatkowo podkręci właściwości prozdrowotne tego napoju, o których chcę Wam powiedzieć, tak? Bo ogólnie napój fajnie wzmacnia odporność, pomaga zdetoksykować organizm, oczyścić się.
że tak powiem, lepiej się wypróżnić, oczyścić jelita. Jest naprawdę fantastyczny pod tym względem, ale ja chciałam, żeby miał trochę inne właściwości, że podkręcić jego inne właściwości, właśnie takie, które poprawiają wygląd skóry, bo w końcu idzie lato, więc my, wiecie, już pomału zrzucamy z siebie hałdy tych szalików, czapek i tak dalej. Będziemy nosić bardziej rozdekoltowane, odkryte ubrania, będzie nasze ciało widać i chcielibyśmy, żeby nasze ciało wyglądało ładnie, pięknie, promiennie i dzięki temu będziemy się po prostu, wiecie, czuły pięknie, nie? Jak te w filmie Boże, Seks w Nowym Jorku czy coś takiego, nie? Idą takie, o, idą. <laughs> I się wożą po mieście, nie? Bo mają piękną skórę. Bo jest odżywiona od środka. Kosmetyki Wam tego nie dadzą. Cześć, Agata! Dobra, więc z tego względu dorzucam do przepisu pomarańczę czerwoną, która właśnie podkręci nam ten wpływ na skórę, dlatego że tam jest bardzo dużo antyoksydantów, które chronią naszą skórę, pomagają oczyszczaniu organizmu. Jak organizm jest oczyszczony, to i skóra pięknie wygląda. Dobra, 8-10 gałązek pietruszki. Słuchajcie, uwielbiam. Do kanapek, do wszystkiego możecie pietruszkę dawać. Więc ja po prostu nie będę liczyć bez przesady, po prostu sobie trochę urwę i wrzucę. Czemu tak mało, nie? Dajmy więcej. Im więcej, tym lepiej, bo pietruszka jest najbogatszym źródłem, jednym z najbogatszych źródeł witaminy C, jeśli chodzi o rośliny, o warzywa. Naprawdę jest, czekajcie, jeszcze jest bardzo bogata w witaminę C papryka czerwona, a z owoców kiwi, nie cytryna, kiwi i truskawki. No i jeszcze maliny są bogate, ale truskawki są jedne właśnie z najbogatszych. Dajemy kostki lodu? Nie, nie, dla mnie to jeszcze nie jest sezon na kostki lodu, więc po prostu pomijam. 50 do 70 gram cukru. O Boże, nigdy w życiu, aż tyle. Przygotowałam miód. Damy trochę miodu i tak myślę, że dam go z 30 gram. Myślę, że przy tej pomarańczy nie ma sensu dawać więcej, a miód dlaczego? Bo ma 300, aż ponad 300 składników aktywnych, które wspierają funkcjonowanie naszego organizmu, co jest niezwykle ważne, żebyśmy wszystko, co wkładamy do buzi, wspierało nasz organizm, dodawało siły, dodawało witalności, dodawało energii, tak żebyśmy mogli sprostać wszystkim obowiązkom i wyzwaniom, które życie i codzienność przed nami stawia. A ostatnio jest ich sporo. Przyznajcie sami.
Dobra, 30 akurat, słuchajcie, idealnie. Mam nadzieję, że to nie będzie za kwaśne. Czy ja ominęłam wodę? Czy będziemy wodę dopiero dawać? Dopiero będziemy dawać wodę. Dobra. Więc przekręcamy do 10. To będzie nam się miksowało przez jedną minutę. Właśnie po to, żeby było takie, wiecie, gładkie, płynne, bez farfocli, bo tam przecież też pestki były, a pestki też mają dużo wartości odżywczej, więc nie ma co się ich bać, tylko samemu byśmy ich nie pogryźli, prawda? Dobra, 30 sekund, poczekajcie jeszcze chwilę. Poczekamy, aż to nam się zmiksuje, bo nie będę tutaj krzyczeć, bo nie wiem nawet, jak mnie słychać. Dobra. Myślę, że wystarczy. 20 sekund zostało do końca. Woda. O, słuchajcie, kolor może nie jest za ładny, ale za to wartości będzie dużo. I teraz 800 gram wody. Ja dam 400, nie dam aż tak dużo. I to nie dlatego, że nie chcę, albo jest coś w tym złego. Po prostu lubię, jak jest, wiecie, woda rozrzedzi. A ja bym chciała, żeby tam było, wiecie, skoncentrowana ta ilość tych składników odżywczych. Więc staram się też wybierać wodę, która ma dużo składników mineralnych i nie jest taka wyjałowiona. I pamiętajcie, właśnie, nigdy nie mogę zapamiętać, wody mineralne mają więcej składników, tych minerałów właśnie niż wody źródlane, więc jak będziecie kupować, to zwróćcie po prostu uwagę choćby na sam napis. Dobra, więc dalej, dalej. Teraz to się po prostu nam szybko wymiesza. Ja podkręcę, żeby ze ścianek naczynia nam zeszło. I koniec. No tak jak wiecie, powinien mieć piękny zielony kolor, ale troszeczkę kolor czerwony z pomarańczy zmienił kolor napoju na brązowy. Więc nie będzie aż taki śliczny, ale to nic. I mamy napój, który sobie po prostu przelewamy do kubka i możemy go zabrać ze sobą, gdziekolwiek jesteśmy i po prostu wypić. Słuchajcie, te 30 gram miodu to jest tak na pograniczu, że czuć tą kwasowość tej cytryny, ale jednocześnie nie wykręca twarzy, <laughs> więc to jest duży plus. <laughs> Dobra, słuchajcie. Właśnie, a propos. Dlaczego ten napój i dlaczego na cerę? Po pierwsze, detoksykuje organizm, oczyszcza pomaga oczyszczyć jelita, dostarczy bardzo dużo witaminy C, która jest niezbędna do syntezy kolagenu, która opóźnia procesy starzenia się. Dziś wypróbuję koniecznie. Koniecznie. Możecie, słuchajcie, możecie do tego napoju dodać zwykłą pomarańczę, bo tam też jest bardzo dużo wartości odżywczych, które też wpłyną dobrze na cerę. Więc nie bójcie się eksperymentować z tymi napojami. Jeśli lubicie, a nie chcecie pić codziennie tego samego, no bo to się nudzi, tak? No mi się nudzi. Ja nie lubię jeść w kółko tego samego. Lubię sobie poeksperymentować. Więc Was też po prostu do tego zachęcam. Bardzo gorąco. Właśnie. I wróćmy do tej witaminy C, jeśli chodzi o wpływ na skórę. Zewnętrznie stosowana pomaga usunąć przebarwienia, tak? Oraz, że tak powiem, złuszczyć ten naskórek martwy. Ale wewnętrznie właśnie oczyszcza, zapobiega starzeniu się, neutralizuje wolne rodniki, cześć Agnieszka, neutralizuje, cześć Kornelia, neutralizuje wolne rodniki tlenowe, które przyspieszają proces starzenia się, więc tutaj mamy, słuchajcie, na dwóch płaszczyznach pomaga zachować młody wygląd i pomaga dzięki temu, jak jesteśmy oczyszczeni, rozświetlić naszą skórę. Dlaczego? Bo dlatego, że organizm, który jest zanieczyszczony, <clears throat> toksyny wyrzuca bardzo często właśnie przez skórę. Stąd możemy mieć różne wypryski, możemy mieć różne przebarwienia na skórze, dlatego że organizm nie radzi sobie z ilością toksyn, które my przyjmujemy w postaci niezdrowej żywności i w związku z tym po prostu wyrzuca to przez skórę. Mamy wypryski, potem chodzimy do dermatologa, stosujemy różne maści, ale tak naprawdę nie pomoże nam to na dłuższą metę. Dlatego, że problem jest w środku, tak? Jeśli my się oczyścimy i będziemy dobrze odżywiać, dostarczymy wszystkich tych niezbędnych składników do prawidłowego funkcjonowania, a nasza żywność będzie bogata właśnie w witaminy, minerały, białko też jest cholernie ważne, pamiętajcie, to wtedy będzie widać to na naszej skórze, będzie to widać na naszym uśmiechu. Dlaczego? Dlatego, że też przy dobrym odżywianiu jesteśmy bardziej pełni energii, mamy lepszy po prostu humor i lepiej się czujemy. No i słuchajcie, co na koniec? Niespodzianka, no bo chyba na to czekacie, nie? Moją niespodzianką dla Was jest, uwaga, 10 przepisów z Thermomix na urodę. Przeszukałam Cookidoo i wybrałam 10 najciekawszych, które sprawią, że do lata, jeśli będziecie oczywiście je spożywać, <laughs> sprawią, że do lata Wasza skóra będzie wyglądała lepiej, zdrowiej, promienniej i będzie przygotowana na ten wow! Słuchajcie, właśnie o takie okrzyki, proszę tutaj wszyscy, tutaj serduszka, łały i w ogóle. Ochy, achy, poproszę, poproszę. <laughs> Słuchajcie, żeby dostać ode mnie tę kolekcję, wystarczy napisać w komentarzu w live'ie chcę.
Po prostu chcę, ja chcę to dostać, chcę. Nic więcej nie potrzeba. Więc piszcie chcę, a ja Wam po prostu wyślę to w formie PDF-u i to jest kolejna niespodzianka. W formie PDF-u, w którym będą aktywne linki. Słuchajcie, będą aktywne linki, czyli po prostu klikacie sobie na przepis, który tam dałam i przerzuca Was od razu do Cookidoo. Fajne? No pewnie, że fajne, bo nie musicie tego w ogóle szukać. Po prostu dostajecie gotowca, wystarczy kliknąć, już jesteście w aplikacji Cookidoo i działacie. A jeśli nie macie Thermomix, jeszcze nie macie Thermomixa w ogóle, dlaczego nie? Nie wiem, nad czym się zastanawiacie. To tam będzie po prostu napisane, też możecie dostać ode mnie tę kolekcję. Tam jak wejdziecie sobie w ten link i ściągniecie sobie aplikację Cookidoo, to prawdopodobnie przeniesie Was do samych składników tego, ale nie będziecie mieli po prostu dostępu do sposobu wykonania. No chyba że w końcu się zdecydujecie. Dominika, want that? Yes, dokładnie. To jest, słuchajcie, to jest kolekcja pod tytułem Must Have. Tak, to jest must have, każda z nas powinna mieć. Dodatkowo wiadomo, no wszystkie te przepisy są niskokaloryczne, więc możecie po prostu je bez wyrzutów sumienia sobie dodatkowo dołożyć do jadłospisu albo najlepiej właśnie zastąpić. Co jeszcze jest bardzo ważne, moje drogie, kochane kobiety? O, tego nie mam tam na liście, ale ja Wam to powiem teraz. Bardzo ważna jest woda, tak? No bo słuchajcie, tak jak pomyślcie sobie o takim winogronie. On jest jędrny, jest piękny, tak jak nasza skóra, nie? Teraz powiedzmy sobie. Ale jak my pozwolimy wyschnąć, no to ona się marszczy, nie? No i właśnie nasza skóra też się tak marszczy, jak to winogrono, kiedy staje się rodzynkiem. Nie chcemy być takim rodzynkiem, więc pijemy wodę. Ok? Mam nadzieję, że to jest dla Was bardzo dobra motywacja. Fajnie, cieszę się, że tyle z Was chce i słuchajcie, udostępnijcie koniecznie tego live'a, żeby Wasi znajomi też dostali możliwość skorzystania z tej fantastycznej kolekcji. Będę bardzo wdzięczna i myślę, że znajomi Wam też będą wdzięczni, zwłaszcza może jakieś przyjaciółki Wasze, koleżanki, które właśnie mają problemy z wypryskami i to ten live i ta kolekcja pomoże im zadbać o ich skórę od środka. Dobra, coś jeszcze chciałam Wam powiedzieć. Tak, na koniec chciałam Was zainspirować do kolejnego zachowania typu Zero Waste, w czym pomaga też Thermomix, kochani. To jest właśnie, słuchajcie, to jest, no widzicie, umyłam tak, że nie zdjęłam naklejki. To jest skórka z cytryny. Skórkę z cytryny nie wyrzucamy, tylko zostawiamy do wyschnięcia. Jak ona nam wyschnie, Tak, tak samo z czerwonej pomarańczy, jak ona nam wyschnie, wrzucamy do Thermomixa, miksujemy i możemy z tego zrobić peeling do ciała. Z dodatkiem na przykład miodu, jeszcze oliwy z oliwek, olejku jakiegoś eterycznego, na przykład z doTERRY, bardzo lubię, bardzo chwalę. Więc cześć Marta, super, że chcecie. Magda, super, Ewa, Dominika, yes, Asia. Fajnie, wyślę Wam w wiadomościach po prostu prywatnych. Więc spodziewajcie się, patrzcie poczekajcie, w zakładkę inne czy coś takiego, bo tam czasami też wpada. Kocham peelingi. Właśnie, więc słuchajcie, nie dość, że robicie sobie fantastyczny napój, to jeszcze skórkę wykorzystacie do naturalnego peelingu, który będzie fantastycznie jeszcze pachniał, bo przecież to jest naturalne i naturalny peeling bez chemii. Słuchajcie, tyle dla Was dobrego dzisiaj, więc udostępniajcie. Niech Wasze przyjaciółki, koleżanki też się dowiedzą o tym i też będą mogły zacząć dbać o siebie. A jakbyście mieli jakieś pytania, zapraszam do wiadomości prywatnej. Jak chcecie zamówić Thermomix, bo jednak stwierdziliście, że nie możecie bez niego żyć, nie? Tak jak ja i wiele osób <laughs> w końcu dojrzały do tej decyzji, to też Was serdecznie do siebie zapraszam. Dobra, ja kończę i zabieram się za wysyłanie maili, wiadomości do Was. Ewentualnie jakbyście nie mogli otworzyć wiadomości, to wyślijcie mi swojego maila, to po prostu Wam powysyłam na adres e-mail. Cześć Arek. Dobra, buziaki. Mua! Pięknego dnia, pięknego dnia. No, to pa. <laughs>